Ursus C-330 z turbosprężarką to nieczęsty widok na polskich polach, w polskich gospodarstwach. Skąd pomysł na taką modyfikację?
Pomysł na doładowanie Ursusa był taki nieco spontaniczny. Wynikał bardziej z tego, że miałem możliwość to zrobić, miałem zaplecze techniczne i chciałem zaeksperymentować, zobaczyć, jak to będzie się sprawowało.
Bardziej przeróbka jest dla zabawy, dla właśnie sprawdzenia, czy też potrzebna była większa moc w ciągniku do pracy?
Prawdę mówiąc, moc nie była potrzebna, bo Ursus sprawował się też bardzo dobrze bez tego turbo. Ale jak gdzieś tam taka ciekawość była, jak to będzie działało doładowane i chęć zobaczenia w praktyce, jak będzie działał taki Ursus doładowany, silniejszy.
A proszę zdradzić kilka szczegółów technicznych tej modyfikacji. Wiemy, że turbosprężarka jest z silnika 1.4 HDI. Co jeszcze tutaj zostało zmienione, co dołożone?
Do zasilania olejem zastosowałem zwykły czujnik dostępny w każdym sklepie z częściami rolniczymi. Dodatkowo flansze do turbosprężarki zastosowałem też oryginalne od Ursusa, trzeba było tylko odpowiednio dociąć i pospawać. Więcej tutaj nie ma zagadek, kilka węży gumowych do zasilania i w sumie to wszystko. Koszt całej takiej zabawy nie był wysoki, w granicach 600 zł się zamknąłem.
W planach kolejnych jest dołożenie do zestawu intercoolera.
Tak jest, dokładnie. W tej chwili pracuję nad założeniem intercoolera. Chodzi o to, żeby chłodzić powietrze, które pompuje sprężarka do silnika i przez to podczas długich prac polowych, żeby nie słabł i trzymał cały czas moc.
W przypadku, tak jak ta modyfikacja jest teraz wykonana, czyli sama turbosprężarka, jakie są wrażenia z jazdy? Odczuwalne są, różnice są odczuwalne?
Tak, różnice są bardzo odczuwalne. Kilka osób, które jeździło tym Ursusem, jeździło wcześniej wolnossącymi, stwierdziło też, że czuć, że jest mocniejszy. Przede wszystkim chodzi o to, że zbiera się dużo szybciej, wchodzi na obroty, lepiej reaguje na gaz, też pod obciążeniem szybciej się wkręca, także nie ma takich momentów leniwych, kiedy chcemy przyspieszyć i w sumie nic się nie dzieje, tylko żwawo, żwawo wchodzi na obroty.
Jakieś obawy o wybuch silnika albo inne uszkodzenia?
Takich obaw nie mam, bo nie zwiększałem Nie zwiększałem za bardzo dawki paliwa, przez co on też nie jest dużo bardziej wysilony niż oryginał. Myślę, że mówimy tu o przyroście mocy momentu gdzieś w granicach 15-20%, także jestem spokojny o to, że korba nie wyjdzie bokiem.